Witajcie, panie i panowie, przed nami krótki film o tym, dlaczego Gambit jest 0-2 po pierwszym tygodniu LCS. Jak tam wrzuciłem w artykule na polskim LoLu, który się powinien jeszcze dzisiaj opublikować, Gambit przegrał przez fatalną fazę picków banów i o tym właśnie w tym filmie. Mecz Roccat Gambit, Roccat po pierwszym, to już jest drugi dzień, po pierwszym dniu Roccat przegrał z SK 0-1, Gambit przegrał z Unicorns of Love 0-1. Zacznijmy. Faza banów. Faza banów akurat w wykonaniu Gambit jest, powiedzmy, że dobra. Gambit banuje Zeda. Oczywiście ban targetowany w Nukeducka, standard. Rek'Sai, czyli postać, która jest strasznie OP na tym patchu. No i LeBlanc. LeBlanc ban to już jest ten ban, który nie rozumiem. Cofnijmy się do meczu Roccat versus SK. Nukeduck grał na LeBlanc i Nukeduck zagrał na tej postaci fatalnie. Naprawdę Nukeduck nie pokazał nic dobrego na tej postaci. Z drugiej strony mamy Nika, który przed LCS trenował trochę LeBlanc. Pokazywał to nieraz, on w pewnym momencie miał nawet tak, że wszędzie grał tą LeBlanc, chciał grać na topie po to, żeby trenować tą postać. Więc ten ban jest dla mnie totalnie niezrozumiany. Możliwe, że się bali, możliwe, że się bali pod to, co chcieli później pójść. I tu się zaczyna problem. Pierwszy pick dla Roccat to jest Azir. Czyli Azir, piknięcie Azira już pokazuje, że drużyna chce iść w kompozycję pod Siege. A tutaj przeklikam już, żeby było całość. Będziemy widzieli. Jeszcze nie to. Dobra. A żebyśmy tą Irelię jeszcze zaczęli. Ok. I mamy. Mamy ten pierwszy pick, który tutaj widzimy, czyli Azir. Czyli Azir, czyli już pokazanie tego, że idziemy w Siege. I teraz co widzimy? Pierwszy pick dla Edwarda od razu. Jaki jest błąd? Znaczy pierwszy problem, jaki problem polega na tym generalnie, że Roccat zbanowało Thresha, więc poza tym Threshem tak naprawdę u Edwarda mamy Jannę, czyli Jannę, którą tutaj widzimy. Kurczę, nie mogę tego normalnie pisać, muszę rysować. Okej, whatever. Mamy Jannę, którą no Edward powiedzmy dobrze gra. Mamy teoretycznie Nami, którą już ma przeciętną bardzo. Ale mamy też Blitza, którym Edward trenował na solo queue przed tą kolejką. I Blitz wzięty na Siege jest świetną opcją. Nawet zaryzykować. Oczywiście ja rozumiem, że generalnie no nie jest trenowany, pewnie mało na scrimach trenowali, skoro tego nie wzięli, ale zaryzykować i wziąć tego Blitza, bo pikowanie Janny, która jest postacią pod disengage, przeciwko kompozycji pod Siege, bo Azir już pokazuje ten Siege. To nie ma takiego, że a Azir, to w sumie nie wiemy, to jest Azir to jest jeden z mniej wartych first picków, bo on pokazuje kompozycję, ale Gambit tutaj zaspał. Janna jest bez sensu, kompletnie pickiem bez sensu w tym momencie, bo tak jak mówię, to jest disengage i to jest głównie disengage. To tak naprawdę nie boli kompozycję Roccat, który idzie pod siege. Mamy Jarvana, który jest ok, dobrym inicjatorem, Ale są lepsi. Nawet Lee Sin, który jest świetną opcją na Azira, bo Azir gdzieś tu się zabuduje tymi żołnierzami i Lee Sin wkopuje. Lee Sin jest generalnie... Lee Sin. Lee Sin <laughs> jest generalnie najlepszą opcją chyba w tym momencie na Siege. Kurwa. Ponieważ generalnie jak przeciwnik ma tą przewagę w Siege'u i cię siege'uje pod wieżą, to Lee Sin jest tutaj opcją, żeby wyskoczyć. Jak w momencie, kiedy wykopujesz Lee Sina, robisz tego inseka Lee Sinem, jakąkolwiek postać, to wkopujesz ją insta pod tower, pod aggro towera. A Siege ma to do siebie, co widziałem właśnie u Rockatu w tym momencie, brak tanka. Generalnie w Siege compie brakuje postaci, które są tanki. Musi być ten, znaczy powinien być ten Azir, Xerath, mało takich midlanerów, LeBlanc jest teoretycznie dobra do Siege'a, ale LeBlanc jest banowana, też nie jest tanki. No Graves tutaj jest chyba najbardziej tanki postacią w tej kompozycji. Dobra, Roccat dalej pokazuje Gravesa, który, tak jak mówię, no jest najbardziej tanki AD carry i w razie jakiejś inicjacji on jest w stanie przetrwać. Poza tym, jeżeli Siege ma jeszcze pewny potencjał do poke'owania, jeżeli Graves dostanie opoke'owaną postać, to może bez problemu znukować ze swoim QR. Więc jest dobrą opcją. No oczywiście Xerath, który ma zonować przeciwników od wieży ze swoim zasięgowym poke'iem, ma obijać przeciwników, którzy będą czyścili linię, a najczęściej wiadomo czyści linię AD carry. No i do tego sam jest świetnym, ma świetny clear ze swojego Q. Od pewnego poziomu, od pewnej ilości AP samo Q praktycznie ściąga całą linię, więc Xerath. I to już widzimy praktycznie cały Siege. Azir, Xerath, czyli postacie, które są typowo pod Siege brane. Xerath jeszcze powiedzmy do jakiejś hyper carry, inicjacja raczej już nie. Więc i to już się powinna zapalić lampka. Co bierze Gambit? Gambit bierze Corkiego pod poke. Corki jest bardzo przeciętnym inicjatorem, bardzo słaby jest w hard engage. Zamiast Corkiego ja bym rzucił wszystko i spikowałbym tutaj Sivir. Co ciekawe, jeszcze wróćmy właśnie do wyboru Gravesa. Roccat wiedział, że Pinoy gra Corkim Gravesem. I musieli mu zabrać tego Gravesa, bo Graves jest dobry do hard engage. Graves jest takim drugim topowym AD carry do hard engage po Sivir. I mogliby tutaj spróbować tego Gravesa wziąć. Dlatego Woolite został jakby postawiony przed ścianą. Musi wziąć tego Gravesa, bo inaczej nie ugramy tej gry. Więc tutaj mamy ten wybór Gravesa bardzo logiczny, bardzo mądry moim zdaniem. Tutaj w ogóle szacunek dla Ledaka, bo Roccat świetnie sobie radzi w fazie picków. No i mamy tego Fizza, który generalnie jest na linii, jest dobry na Xeratha. Jeszcze ma tą zaletę, że w miarę dobrze roamuje, co wiadomo, że Siege musi zdobyć mniej więcej wczesną przewagę. Ale ta postać generalnie <clears throat> bez kogoś, kto zainicjuje, Tam jeszcze teraz będziemy mieli historię Capocarda, ale to i tej Ireli, ale to potem. Generalnie bez kogoś, on nie może być na frontline, bo generalnie Fizz, który jest na frontline, dostaje CC i dostaje nuka. On musi, wiadomo, w momencie inicjacji sobie wyczekać, rzucić to E i dopiero potem skoczyć do teamfightu. Dlatego on nie może być na frontline, on nie może być inicjatorem. A Jarvan, no Jarvan jest takim, niekoniecznie, znaczy Jarvan ma dobre inicjacje, ale on musi się skupić na tym, żeby zamknąć carry. I on nie może zwrócić na siebie uwagi frontline'u drużyny przeciwnej. Jak frontline drużyny przeciwnej wejdzie na Fizza, to Fizz jest useless w tym momencie. Dalej mamy uroka, to oczywiście Jankos bierze Lee Sina, czyli standard u niego. I Nami. Nami jest świetnym wyborem. Biorąc pod uwagę, mamy dwóch w tym momencie najlepszych disengage supportów, czyli Nami i Janna. Nie mamy Janny, bierzemy Nami. Nami ze swojego ulti świetnie disengage'uje. Do tego Nami Graves bardzo fajne połączenie na botlane. Generalnie wszystko, co buffuje autoataki, jest świetne do Gravesa. I tu jest największy błąd Gambitu. Wymuszenie na Capocardzie wzięcia Ireli. Capocard, owszem, on miał dobrą Irelię jakiś czas temu, ale on nie trenował tej Ireli. I to jest dla mnie największe zastanowienie, czemu oni nie wzięli Renektona. To jest największy błąd Gambitu. Capocard był dobrym Renektonem. Capocard trenował Renektona przed LCS-ami. Jeżeli byłby ten Renekton, owszem, może on by na overpower mniej ugrał na linii. Ale potem by o wiele więcej był w stanie zrobić. I Capocard by się lepiej na tej postaci czuł. Irelia... Owszem, doklei się, ale co potem? Jeżeli drużyna ma <laughs> Azira, który disengage'uje, Nami, którą disengage'uje. Problem polega na tym, że Renekton jest w stanie wejść ze slice'a i nawet jeżeli dostanie disengage, to ma tam 5 sekund, żeby dojść do Dice'a i Dice'em jeszcze zainicjować to. Problem Irelii polega na tym, że Irelia wskakuje, dostaje disengage i już nie jest w stanie z powrotem skoczyć, ona musi z buta wejść. To samo właśnie Fizz. Fizz też ma cooldowny spore na Q. To samo Jarvan, który dostaje disengage, zostaje wypchnięty ze swojego ulta. Okej, Jarvan jeszcze jest w stanie na flagę wskoczyć. O ile wcześniej, bo generalnie inicjacja Jarvana wygląda na to, że wskakujemy z flagi. I tak jak widzicie, mamy tutaj Irelię u Capocarda, którą on się czuje słabo tą Irelią. Znaczy, ja nie wiem tego, że się czuje słabo, ale wiem, że nie trenował dobrze tej Irelii. Mamy Jarvana, którego no Diamond nie był nigdy dobrym Jarvanem i nikt tego mi nie powie, że Diamond jakiś był katem Jarvana, bo nie był katem Jarvana, o wiele lepiej by się tutaj czuł na Lee Sinie i ten Lee Sin powinien zostać piknięty dla Gambitu. Fizz, który jest ok, ale na podwójny disengage, nawet na potrójny, bo jeszcze przecież Lee Sin, który ma swoje ulti, którym też jest w stanie disengage'ać, jest słabą opcją. No mamy Corkiego, który został tutaj sforsowanym pickiem, bo Pinoy nie umie grać Sivir. I to jest główny błąd Pinoya, główny problem Pinoya. Pinoy gra tak naprawdę dwoma postaciami, Corkim, Gravesem. Ewentualnie jakąś tam Tristaną, ale to już o wiele rzadziej i o wiele słabiej.
No i mamy Jannę, która też jest tutaj słabym pickiem, bo nie jest inicjatorem, jest disengagerem, który generalnie Janna w tym momencie jest słaba. Bo właśnie, jaka jeszcze jest jedna kwestia? Janna może zainicjować, ale to bardzo słabo, bo tam wiadomo, flash, ulti i jakaś jest inicjacja. Ale problem polega na tym, że cztery postacie Gambitu, jeżeli grają na Siege, każda z tych postaci poza Janną, ona musi wejść w środek. I Janna tak naprawdę nie jest w stanie objąć tym ultem. No, jest w stanie objąć, ale nie jest w stanie objąć całego teamu. Tak jak złapie tam dwie swoich teammateów, góra trzech, ale to już naprawdę musi być teamfight ustawiony dla Gambitu. I tu się pojawia problem. Generalnie ta Janna jest taki useless pickiem, że ja nie mam pytań. Dobra, no to tyle, moi drodzy. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie, nie wiem, picków właśnie Roccatu, Gambitu, czy chcielibyście o jakimś innym meczu posłuchać, to piszcie w komentarzach. Ja się z wami żegnam, to jeszcze wyłączę film.